Siła wypadkowa i równoważąca. Zadanie trzecie, test. Tutaj mamy takie trzy siły działające na ciało. Siłę sto newtonów, pięćdziesiąt newtonów i dwieście. I polecenie jest takie, że mamy podać, jaka jest wypadkowa siła tych sił przedstawionych na rysunku. Czyli gdybyśmy chcieli wszystkie te siły zastąpić jedną, to jaką by ta siła miała wartość i którą stronę byłaby skierowana. I mamy następujące odpowiedzi. Odpowiedź A. Ta wypadkowa to byłaby siła o wartości pięćdziesiąt newtonów skierowana w lewo. B. O wartości pięćdziesiąt newtonów, ale skierowana w prawo. C. O wartości trzysta pięćdziesiąt newtonów skierowana w lewo. I D. Siła o wartości trzysta pięćdziesiąt newtonów skierowana w prawo. Zastanawiamy się, którą odpowiedź wybierzemy. Odpowiedź poprawna to A. Dlaczego odpowiedź A? Jak wyznaczamy siłę wypadkową więcej niż dwóch sił, to zawsze najpierw obliczamy sobie wypadkowe, e, tych sił, które są zwrócone w tą samą stronę. Czyli tutaj siłę sto newtonów i pięćdziesiąt, te skierowane w prawo, mogę sobie zastąpić jedną siłą, ich wypadkową, która będzie równa sto pięćdziesiąt newtonów. Jeżeli siły są skierowane w tą samą stronę, to ich wypadkową wyznaczam, e, sumując te siły. Także to by była siła zastępująca te dwie, jedna w prawo o wartości sto pięćdziesiąt newtonów. I teraz jak mam dwie takie siły, dwieście newtonów i sto pięćdziesiąt w prawo, to wyznaczając ich wypadkową, skoro mają zwroty przeciwne, to odejmuję te siły, więc wartość tej wypadkowej byłaby pięćdziesiąt newtonów i zawsze jest ona skierowana, czyli zwrot ma w stronę tej większej siły, czyli ta większa dwieście newtonów, a sto pięćdziesiąt, no to większa jest ta dwieście, czyli zwrot tej wypadkowej będzie w stronę tej większej, czyli w stronę tej siły dwieście newtonów. Dlatego tutaj jest poprawna odpowiedź, siła o wartości pięćdziesiąt newtonów skierowana w lewo.